Siemanko!
Nie siemanko.
<laughs> Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w Q and A. <laughs> Nie spodziewaliście się, nie prosiłam Was, żebyście zadawali pytania, ale to jest to, co każdy youtuber robi, kiedy nie ma pomysłu na odcinek albo miał pomysł na odcinek i pomysł się wysypał. Tak jak w moim przypadku. Sonu jest... Hmm? Nie wiem, gdzie jest świnka Pepa. Człowieczek jest? <laughs> I się obejdzie chyba bez tej świnki, no super. Sonu jest przeziębiony i zostaje w domu, więc moje plany też trochę się zmieniły i nagrywamy dzisiaj Q and A, ale takie Q and A z pytań, które zadawaliście w międzyczasie albo w poprzednich Q and A'ach i na nie nie odpowiedziałam. Trochę tych pytań jest i starałam się wybierać takie ambitne i nieambitne, w sensie takie bardzo różnorodne pytania. Mam nadzieję, że coś Was zaciekawi i będzie to dla Was ciekawy odcinek. Przypuszczam, że w tym tygodniu będzie, możecie się spodziewać gadanych odcinków z, w związku z zaistniałą chorobową sytuacją, ale w przyszłym tygodniu powinno być trochę bardziej wyjazdowo, powiedzmy. Mam nadzieję, nie chciałabym zapeszać. Dobrze, zaczynamy, więc zaczynamy od pytania z serii takich trochę śmiechowych. Yy, fajnie by było, jakby był jakiś te odcinek o tematyce w trendy w modzie koreańskiej. Fajnie by było, jakbym się mieściła w trendy w modzie koreańskiej, w sensie rozmiarowo. <laughs> Może kiedyś taki będzie. Na razie się nie zapowiada, ale jest pytanie, dlaczego Koreańczycy noszą za krótkie spodnie? I tu jest napisane, że w spodniach sportowych to jeszcze wygląda jako tako, ale u facetów w garniturach wygląda to komicznie. I otóż spodnie sportowe Koreańczycy zwykle noszą dobrej długości, czyli nie za krótkie. Za to właśnie spodnie garniturowe albo takie spodnie do garsonki, spodnie do takiego jakiejś marynarki dla kobiet często są krótkie dość mocno, a dla Koreańczyków one są takie przed kostkę. Jak ja je ubieram, to są po prostu do połowy łydki. Sonu, a ty lubisz krótkie czy długie spodnie?
Długie.
Sonu też woli długie spodnie. Może się to niektórym wydawać komiczne, ale taka jest teraz moda po prostu w Korei. To nie jest jakaś wybitna różnica kulturowa, po prostu taka moda. I to zwykle młodsze osoby noszą przykrótkie spodnie do garnituru, a starsze osoby noszą już długie. I tak samo spodnie sportowe, takie spodnie na przykład w góry zawsze są dobrej długości. Nawet, nawet ja sobie jestem w stanie kupić dobrej długości spodnie takie górskie na przykład. Jeszcze może być taka odpowiedź, mój mąż tak uważa, że takie troszkę przykrótkie spodnie dają w lecie wrażenie bycia krótkimi spodenkami, jest trochę chłodniej. Dają wrażenie bycia krótkimi spodenkami bez noszenia rzeczywiście krótkich spodenek, które nie wszyscy lubią. Mam pytanie z serii tych dziwnych.
Czy w Korei w metrze są kanary, kontrolerzy? Czy można w Korei jeździć na gapę? Otóż w Korei kontro- kontrolerów w metrze nie widziałam jeszcze nigdy i nie mieliby jak sprawdzić, jak zrobić kontroli, bo w Korei w metrze nie ma biletów takich, takich kartonikowych. Może są, jak ktoś jednorazowo korzysta, ale nikt tego nigdy nie sprawdza, bo nie da się wejść do metra, nie skanując karty, nie płacąc za przejazd. Więc oczywiście dałoby się przeskoczyć te bramki, które tam są, ale są kamery zawsze, więc nikt tego nie robi. W autobusie też nigdy nie ma kontrolerów biletów, dlatego że do autobusów w Korei zawsze wsiada się przednimi drzwiami, właśnie odbijając przy tym kartę albo wrzucając monety do takiej skarbonki, która tam jest, że płaci się w ten sposób za przejazd. Nikt tak raczej nie płaci monetami już, ale zawsze właśnie tak się wchodzi, jakby się tak nie zrobiło, to po prostu nie weszlibyśmy do autobusu. Chociaż widziałam sytuację, kiedy ktoś okazało się, że karta mu nie działa na przykład nagle albo zapomniał i kierowca go wpuścił. I ta osoba nie musiała się potem obawiać, że ktoś ją będzie sprawdzał. Jest też pytanie, które pojawiało się bardzo często pod filmikiem z wycieczki z moją teściową. Było to pytanie, jak zwracam się do swojej teściowej, czy mówię do niej po imieniu. I to jest, to jest pytanie, na które odpowiedź będzie uniwersalna, taka dla wszystkich mieszkających w Korei i też dla wszystkich Koreańczyków. Nikt w Korei nie zwraca się do swojej teściowej po imieniu, bo w Korei nigdy do starszych osób nie mówimy w ten sposób. Zawsze z- trzeba się zwracać grzecznościowo, nawet jeżeli jesteśmy bardzo blisko z tą starszą osobą. Oczywiście, jeżeli różnica wieku jest mała, no to, to, to wygląda to inaczej, ale jak ktoś jest naszą teściową, nigdy nie mówimy do tej osoby po imieniu i zawsze po prostu per mamo. I mówi się mamo, ale to nie znaczy, że bardzo się musimy czuć związani z tą osobą, żeby mówić do niej mamo, że czujemy do niej takie uczucie jak do własnej mamy. Po prostu w Korei bardzo często do kogoś starszego od nas, kto jest mamą, mówi się per mamo, w sensie do mnie też, tak jak już Wam kiedyś mówiłam, można powiedzieć mamo sonu, albo po prostu nauczycielki yy, w przedszkolu powiedziałyby do mnie po prostu mamo, ale w ten sposób, że miałoby to taki wydźwięk jako pani mamo. No do teściowej też zawsze mówi się mamo, więc ja się zwracam do teściowej mamo, ale oczywiście po koreańsku. Albo czasami po prostu mówię babciu sonu, bo wydaje mi się to urocze. Je, o, kolejne modowe pytanie, no po prostu tak chcecie ten modowy odcinek, że ja nie wiem. Czy kobiety w Korei wcale nie ubierają spódnic lub sukienek? Na wszystkich filmikach jakoś nie mogę dojrzeć kobiet ubranych nie w spodnie. Myślę, że to jest to spowodowane tym, że ostatnio było dość zimno, ale wydaje mi się, że Koreanki nawet bardziej niż Europejki ubierają spódnice i sukienki, szczególnie sukienki w kwiatki, szczególnie też takie spódnice bardzo takie takie zwiewne, kobiece, często właśnie w kwiatki z jakichś takich materiałów, których nie spotkałam, nie spotykałam w Polsce na przykład. Często ubierają spódnice, ale właśnie bardzo często na jakieś randki, jakieś wyjścia, a tak do chodzenia po sklepach, tak jak my zawsze wchodzimy, to raczej chodzą po prostu w spodniach i to często w takich spodniach, które nazywają się nengjiangobaji, czyli takie szerokie, dość wygodne spodnie z cienkiego materiału, który sprawia wrażenie chłodzenia. Bardzo często tak jest na przykład w lecie, a w zimie większość osób po zakupy lata w jakichś ocieplanych dresach albo w ogóle polarowych spodniach od piżamy, więc yy, może dlatego <laughs> nie widzieliście zbyt wielu kobiet w spódnicach. Mam nadzieję, że w lecie będzie widać więcej. Tutaj jest też fajne pytanie. Yy, I to pytanie to miał być w ogóle odcinek, który zaczęłam już nagrywać, poszłam nawet do stacji krwiodawstwa i okazało się, że zostałam odprawiona z kwitkiem, więc teraz Wam o tym powiem. Jestem zasłużonym krwiodawcą, ponad dwadzieścia litrów krwi oddałam. W Polsce przysługują dwa dni wolne od pracy, czyli dzień oddania i następny. Jak to jest w Korei? To jest ciekawe, bo ja myślałam, że tylko jeden dzień od pracy wolny obowiązuje w Polsce. Ale, ale jako, że ja też w Polsce oddawałam krew, to w Korei poszłam, zainspirowana właśnie tym komentarzem. Zastanawiałam się, czemu wcześniej nie byłam, ale jakoś tak było, że albo byłam w ciąży, albo karmiłam sonu, potem, potem, potem zapomniałam, więc dopiero poszłam jakoś parę tygodni temu. Sprawdziłam najpierw, czy obcokrajowcy w Korei mogą oddać krew, bo doszły mnie kiedyś słuchy na jakimś polskim forum, że właśnie w Polacy nie mogą. Ale sprawdziłam i było napisane, że obcokrajowcy mogą, nie ma problemu, nawet są wszystkie informacje po angielsku i w ogóle. I poszłam tam, pani zrobiła ze mną cały wywiad, w ogóle pobrała mi próbkę, próbkę krwi, żeby sprawdzić, czy z moją hemoglobiną wszystko okej. I potem się mnie zapytała, i to tak bardzo delikatnie się mnie zapytała, bo wiedziała, że mam obywatelstwo koreańskie, więc nie chciała się mnie pytać, skąd jestem, bo nie wiem, chyba bała się, że mnie urazi, więc delikatnie mnie zapytała, w jakim kraju się urodziłam. I ja mówię, że w Polsce. A ona mnie zapytała, czy mieszkałam tam dłużej niż pięć lat. Powiedziałam, że tak. I okazało się, że od osób, które mieszkały w Polsce dłużej niż pięć lat, jakoś w latach dziewięćdziesiątych chyba, nie przyjmują w Korei krwi ze względu na jakąś chorobę, która powoduje... Yy, która powoduje, powoduje problemy neurologiczne i to podobno obowiązuje właśnie od lat dziewięćdziesiątych w Korei taka zasada i ona się jeszcze nie zmieniła i w ogóle nawet jak się zachoruje na nią, to śmiertelność jest tak wysoka, że nie ma szans, żebym sobie przyjechała do Korei i stwierdziła, że oddam krew w międzyczasie. Nie byłoby w ogóle szans, żebym, żebym chora na nią mogła, mogła funkcjonować, ale takie zasady są. Byłam wtedy bardzo zawiedziona. Bardzo byłam taka <laughs> oburzona, byłam wręcz i nie dokończyłam tego odcinka. Ba- bardzo też byłam ciekawa, czy dają czekolady po oddaniu krwi. Okazało się, że nie dają czekolad, ale są jakieś na przykład kupony, na przykład kupon do McDonalda za ileś tam, za, za jakieś dwadzieścia złotych chyba, kupon do kina, tego typu rzeczy. Jest tu też pytanie, czy w Korei znajomi zapraszają się do domu na kawkę, ponczusia, jakieś pogaduszki czy kolację. Zapraszanie się do domu w Korei jest dużo mniej popularne, mam wrażenie, niż w Polsce. W sensie, jeżeli ludzie się gdzieś spotykają, to bardzo często na zewnątrz, bardzo często na dworze, w kawiarni, w restauracji, rzadziej w domu. Przyjaciele na pewno odwiedzają się w domach, ale wydaje mi się, że ogólnie jest to dużo rzadsze niż w Polsce.
Za to bardzo często, bardzo często spotykają się właśnie na kawie na zewnątrz. Na przykład zaobserwowałam, nie jestem uczestniczką tego, bo, bo wydaje mi się, że to mogłoby bardzo dużo czasu potrzeba by było na to poświęcać, na utrzymywanie takich kontaktów, ale jak odprowadzam Sonu do przedszkola, to bardzo dużo mam po prostu odprowadza swoje dzieci też na, na, na autobusik i potem idą razem na kawę. Tam w pięć czy sześć osób, nawet widać często takie grupki. Bardzo lubią tworzyć grupy ludzie w Korei, więc widać takie grupki kobiet idących na kawę. Wydaje mi się, że one potem nie idą do siebie do domu, tylko właśnie siedzą w tych takich miejscach, jak tutaj są na ogródkach wszędzie takie miejsca typu y, tea house czy coffee house, czyli takie miejsce, żeby po prostu posiedzieć. Co to jest?
Stópka.
Stópka. <laughs> Jest też pytanie o to, czy w Korei jest obowiązkowy abonament radiowo-telewizyjny. Ja żyłam po prostu bez tej wiedzy, <laughs> nie zastanawiałam się nad tym, ale przyszedł ostatnio rachunek, taki, taki rachunek za mieszkanie, czynsz, ogrzewanie, woda, wszystko tam jest i jest tam abonament telewizyjny w tym rachunku i on wynosi, ja tutaj to mam, dwa tysiące pięćset, jakoś dziewięć złotych. Tyle się płaci. Na koreańskie to jest dwa i pół tysiąca, czyli po prostu tak jakby dla Polaka to było dwa i pół złotego powiedzmy. I właśnie ten abonament idzie na koreańską, koreańską telewizję, taką jak polska telewizja publiczna, to w Korei też taka jest. Było też pytanie o to, skąd w Korei tyle smogu i przecież jest ogrzewanie elektryczne. W bardzo wielu domach jest ogrzewanie gazowe, ale no nieważne. Samochody same chyba tyle smogu nie wytworzą. Rzeczywiście, samochody same tego nie wytworzą. W Korei jest sporo fabryk, ale też one nie wytworzą tego wszystkiego. I ktoś tutaj odpowiedział, że ponad że pięćdziesiąt procent smogu jest produkowane przez Chiny i to jest prawda. Dlatego jak zawieje, to jest smog, jak nie zawieje, to nie ma. I uwaga, idziemy sprawdzić, czy dzisiaj jest, bo dzisiaj jest bardzo fajne powietrze i żałuję, że musimy siedzieć w domu, ale wiosna to powinna mieć na drugie imię przeziębienie, prawda? Więc sytuacja pogodowa w Korei Południowej, zanieczyszczenie powietrza dzisiaj bardzo niskie, co oznacza, że po prostu nie nawiało z Chin. <laughs> Chyba też o tym mówiłam ostatnio, ale zwykle też to widać po tym, że jak cieplejszego powietrza dużo nawieje, to ono właśnie z tej chińskiej strony i przychodzi przy okazji brudne powietrze. Było też pytanie o to, jak w Korei funkcjonują ludzie na wózkach inwalidzkich, bo do wszystkich restauracji są schody i rzeczywiście nie ma w Korei zbyt wielu udogodnień. W stacjach metrach może są, są windy i jakieś podjazdy porobione w tych nowszych budynkach, no już pewnie też, ale w Korei jest bardzo wiele budynków budowanych jakoś w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. I do tych budynków bardzo ciężko się dostać. Nie spotyka się też na ulicach wielu osób na wózkach inwalidzkich, właśnie chyba ze względu na to, że trudno jest im się poruszać po chodnikach w Korei i w, wjeżdżać do budynków, pomieszczeń. No naprawdę, bardzo dużo jest schodów wszędzie. Też w wielu stacjach metra w Korei, właśnie w Seulu, na przykład w starszych stacjach, w ogóle żeby znaleźć windę, to jest problem. W sensie ona tam gdzieś jest, ale zawsze jest tak skitrana, Że bardzo ciężko jest się poruszać. Tak samo jeżeli chodzi o autobusy i to nie tylko dotyczy się wózków inwalidzkich, też wózków dziecięcych. Jest większość autobusów takich, że trzeba wejść po schodkach, więc jest bardzo utrudniona taka komunikacja. Tu jest ciekawe pytanie. W koreańskich filmach ludzie często biją się po głowie, znaczy jeden drugiego, jak jeden coś źle mówi. Rzeczywiście tak jest w takich relacjach. Przyjaciel z przyjacielem, rodzina z rodziną, szef i pracownik. Czy zauważyłam coś takiego? I rzeczywiście zauważyłam to w filmach bardzo dużo, ale w takim normalnym życiu, w firmie na przykład, czy tam, czy tam w relacjach w rodzinie, tego nie zauważyłam. U nas przynajmniej. Nie zauważyłam tego też za bardzo jakoś, nie wiem, jak na mieście, że widzę ludzi, którzy się nagle <laughs> po głowie biją, tak jak to jest w filmach. Więc wydaje mi się, że to jest takie przesadzone trochę w serialach. Koreańczycy to nie jest raczej naród, który bardzo lubi kontakt fizyczny z innymi obcymi osobami albo nawet z przyjaciółmi. No, jakoś się przesadnie nie dotykają bardzo. Jest też pytanie o koreańskie seriale, które polecam i lubię. Nie jestem dobrym polecaczem. Odkąd mam kanał, to głównie oglądam siebie, jak montuję filmiki. Mało seriali oglądam, naprawdę bardzo mało. To w ogóle mało oglądam seriali, odkąd przyjechałam do Korei, ale jest tutaj takie pytanie, na które mogę odpowiedzieć. Czy wielu koreańskich mężczyzn farbuje włosy? Bo w serialach wydaje mi się, że wielu ma pofarbowane i naprawdę wielu koreańskich mężczyzn farbuje włosy, szczególnie jak zaczynają się pojawiać do, u nich włosy siwe, a zwykle pojawiają się dość późno te włosy, ale jak się zaczynają włosy siwe pojawiać, to bardzo często farbują włosy na czarno i można też iść do fryzjera na takie farbowanie, do takiego zwykłego fryzjera męskiego na przykład, ono jest dość tanie i po prostu farbują na czarno. Nie ma bardziej dużej filozofii, no bo tylko na czarno. Nie chcesz już? Zostałam sama z ciastoliną. Ale też często rozjaśniają włosy i to bardzo często w domu po prostu rozjaśniaczem na taki żółty mocny, yy, rzadziej u fryzjera, ale, ale no często, częściej wydaje mi się farbują Koreańczycy włosy niż Polacy. W ogóle mężczyźni jakoś trochę inaczej dbają o urodę, używają więcej kosmetyków, często też korzystają z depilacji, no po prostu inaczej dbają o siebie mężczyźni w Korei niż w Polsce. Zresztą to widać na pierwszy rzut oka, jak na przykład mało Koreańczyków nosi zarost, albo jak, jaką, jakie są duże różnice we fryzurach męskich w Korei i w Polsce. W Korei mężczyźni noszą zdecydowanie dłuższe włosy niż w Polsce, raczej rzadko obcinają się tak na krótko, na parę milimetrów, często noszą takie dłuższe, bo mają te włosy często dość proste i takie grube i no dobrze to wygląda dość. Nie muszą o nie bardzo dbać wtedy. Bardzo też często mężczyźni w Korei robią sobie trwałą. Jak się pójdzie w weekend, szczególnie do fryzjera, to większość, większość osób, które tam korzystają z tego fryzjera, to osoby, które siedzą na trwałej przez kilka godzin pod wałkami, żeby trochę te włosy swoje proste i grube zakręcić na przykład. Jest też ciekawe pytanie, nie widziałam nigdy, żeby ktoś palił na ulicy, czy w Korei jest zakaz palenia, czy dużo osób pali i ogólnie jak jest z dostępnością wyrobów tytoniowych. Nie jest temat, którym jestem żywo zainteresowana, bo nigdy nie paliłam i nie zamierzam, więc o dostępności wyrobów tytoniowych ciężko mi powiedzieć coś oprócz tego, że na pewno jest dużo jakichś takich zapachowych papierosów, bo bardzo często czuć, jak ktoś coś pali, to ma taki jakiś różawy, różany, kwiatowy zapach, takie dziwne są, ale nie wnikałam. Jestem w tym temacie dość niewinna, ale mogę się wypowiedzieć na temat tego, czy na ulicy można palić. Można tylko palić w wyznaczonych do tego miejscach, których jest bardzo mało, więc często Koreańczycy chowają się za jakimś winglem i tam palą. I tam zwykle jest taki wielki plakat, na przykład nie palić, a oni go ignorują i po prostu już stwierdzają, że tam będą. Więc często za przystankiem autobusowym jakimś, za jakimś, w jakimś właśnie zaułku, tam zwykle pal-, pali się. Zakaz jest też palenia w mieszkaniach, więc tutaj na przykład na całym osiedlu nikt nie może palić papierosów u siebie w domu, co, co bardzo Was dziwiło kiedyś, jak o tym wspominałam. Ja to uważam za piękne, bo to by się bardzo no, niosło wentylacją, mnie to bardzo cieszy, mi bardzo przeszkadza dym, ale wszyscy palacze wychodzą i zawsze palą w jakichś takich miejscach do tego wyznaczonych, powiedzmy, czyli takich miejscach, które oni sobie wyznaczyli i no, nikt ich za to nie spisuje, ale nie chodzą i nie palą po osiedlu tak o. Ta, tak jakby było, to ktoś by nam na to zgłosił i pewnie zostałaby im zwrócona uwaga. Oczywiście nie można też palić w żadnych miejscach publicznych typu restauracje. W większości można się czuć wolnym od papierosowego dymu w Korei, bo rzadko się go czuje, chyba że właśnie w jakichś wąskich alejkach, przy jakichś restauracjach. Czy w sklepach w Korei można kupić klasyczne wino wytrawne, jak w Europie, białe, czerwone? I ja co prawda znam odpowiedź, ale dla dobra tego kanału trzeba będzie dzisiaj wieczorem, jak już sonu zaśnie, pójść i to sprawdzić, więc zostańcie ze mną. Tutaj jest pytanie, jestem w związku i to jest pytanie sprzed miesiąca, bardzo jestem ciekawa, czy ta osoba jest dalej w tym związku, ale jestem w związku z Koreańczykiem, nie jest to długi okres, ale chciałam się zapytać, czy naprawdę są tak troskliwi i opiekuńczy, czy raczej jest to jakiś sposób zaskarbienie sobie tak jakby przychylności. Pytam, bo ty już jesteś mężatką ze stażem małżeńskim i na pewno znasz bardziej tę kulturę i ludzi z tego kraju. Bardzo ciężko tutaj jest generalizować. Mój mąż taki nie był, ale słyszałam o tym, że Koreańczycy na początku znajomości bardzo często lubią tak po prostu bombardować wręcz osoby, z którymi są, wiadomościami, prezentami. No tacy są, powiedziałabym, wręcz namolni w tych związkach często, a potem im podobno przechodzi i robią się tacy w drugą stronę, że właśnie już, już, już nie bombardują wiadomościami ani prezentami. Tak jak mówiłam, no mój mąż taki nie był, <laughs> a, a innego doświadczenia związkowego tutaj nie mam. Ale słyszałam, że takich sytuacji jest bardzo dużo, więc Więc po prostu taki chyba mają styl. O, tu jest pytanie z serii praktycznych. Umyję tylko ręce po ciastolinie i jest pytanie, czy mogłabym zważyć taką miseczkę ryżu? Jestem ciekawa, ile tego jest. I to jest pytanie odnośnie mojego ostatniego odcinka o tym, dlaczego Koreańczycy są szczupli. Mówiłam, że jednym z powodów, ale oczywiście nie jedynym, jest to, że jedzą dość mało. Na przykład ta porcja ryżu, którą jedzą do obiadu, jest dość malutka, więc idziemy zważyć ryż. To jest standardowej wielkości miseczka ryżu w Korei i mam tutaj wagę. Ta miseczka waży sto osiemdziesiąt osiem gramów. Głupi to był żart, wiem, że chodzi o ten ryż w miseczce, więc tarujemy. Tego ryżu do takiej miseczki raczej nigdy nie nakłada się z górką, więc jest go mniej więcej tyle. To już jest taka ilość, że powiedziałabym, że taka dość spora ilość, hojnie nałożone. Zwykle je się u nas mniej i ważymy. sto dziewięćdziesiąt pięć gramów ryżu. Taka porcja, że już raczej o dokładkę nikt by nie prosił. I a propos tego ryżu, to trochę zgłodniałam, więc chyba trzeba będzie kończyć to Q and A. A, jest też pytanie, które się zawsze pojawia. Jak coś jemy, w sensie ja coś jem, Sonu coś je i tata Sonu nie je. Jest pytanie, czy pan, tata Sonu ma szansę zjeść jogurcik? Mam wrażenie, że zjadacie z Sonu wszystko, pomijając tatę. Osoba, która o to pytała, pytała o to też kilka razy, jak coś jedliśmy, więc odpowiadam, tata Sonu je. Nikt go nie głodzi. Potrafi sobie też wziąć jedzenie z lodówki, ale oczywiście to nie jest tak, że jak coś kupujemy, jakieś ciastko albo pączka, to mu nie dajemy i wszystko zjadamy sami. Zawsze kupuję też dla mojego męża, mimo że nie zawsze to widzicie, bo nie zawsze on po prostu jest wtedy w domu albo nie zawsze chce robić test smaku przed kamerą. Znaczy, on nigdy nie chce robić testu smaku przed kamerą. No dobrze, no. No jest pytanie, czy w Korei znają jakieś polskie piosenki? Czy jest jakieś polskie, śpiewa się u nich na karaoke? I bardzo to jest pytanie wierzące w polską scenę muzyczną, ale muszę zasmucić, w koreańskim karaoke nie znajdziemy żadnych polskich piosenek, ale są polskie piosenki, które pojawiały się w koreańskim radio. Ostatnio nie, ale jakoś jeszcze pięć lat temu jakaś piosenka akurat, chyba dyskoteka gra, tu, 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 dyskoteka gra. Ta piosenka była popularna, o dziwo, bo to nie jest piosenka, która w ogóle w Polsce była jakoś bardzo popularna, chociaż ja lubię akurat. Akurat? Lubicie akurat? <laughs> Tak, ja lubiłam akurat, jak byłam w liceum, ale było to popularne, to się wzięło z jakiegoś serialu w ogóle, nikt nie wiedział, o co chodzi, czasami leciało w radio, właśnie czasami puszczali w jakichś sklepach, takich jak często są na ulicy sklepy z kosmetykami czy coś i tam po prostu leciały hity z, z listy jakiejś koreańskiej przebojów, to tam to było przez jakiś czas, potem zniknęło i żadnej innej polskiej piosenki nie słyszałam. Jest też super pytanie, na koniec chyba, czy znam jakiegoś Koreańczyka, który nie lubi kimchi? A czy wy znacie jakiegoś Polaka, który nie lubi pierogów? No pewnie znacie. I pewnie tacy Koreańczycy, którzy nie lubią kimchi są, ale jest ich na tyle mało, że nie znam żadnego. Rodzajów kimchi jest też na tyle dużo, że ciężko jest powiedzieć jednoznacznie, że się w ogóle nie lubi, bo na pewno trafi się w końcu na jakiś rodzaj, który się lubi. Tak samo jak z pierogami.
I tym samym skończyłam, wyczerpałam wszystkie moje pytania, które sobie tutaj zrobiłam, screeny ich, więc kończymy to spontaniczne Q and A. Życzcie nam zdrowia, bo mnie też coś teraz gardło boli, ale nie jestem pewna, czy to po prostu przez to, że gadam jak Katarynka, czy przez to, że się zaraziłam od sonu. Więc tak, to by było na tyle w tym odcinku. A, jeszcze będzie scena po napisach, bo ja przecież muszę sprawdzić, muszę Wam pokazać przecież, czy jest to wino w Korei, no bo przecież nie mogę Was zostawić bez tej wiedzy, prawda? To pa! dwudziesta osiemnaście, Sonu już śpi i idę z misją odpowiedzi na najważniejsze pytanie tego odcinka, czyli czy w sklepach w Korei można kupić klasyczne wino wytrawne jak w Europie? To było pytanie o wytrawne wino. No ja lubię słodkie. Dla dobra odcinka napiję się raz wytrawnego. Yy, Z tego miejsca chciałam też podziękować za to pytanie i powiedzieć, że takich pytań od Was oczekuję, szczególnie w takie dni, kiedy dziecko chore. Idziemy. Mis. Tu, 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 tu. Idziemy oczywiście do sklepu typu Żabka, bo nie ma tutaj innych blisko sklepów, ale one są dobrym rezepre-, reprezentantem. Jak jest w sklepie typu Żabka, to znaczy, że jest też w innych sklepach. Jak widzicie, <laughs> wystawka z tyłu sklepu zwiastuje sukces tej misji. Widzę, że nie tylko ja tutaj przychodzę. Jak widzicie, mamy tutaj taki winowy przekrój. Nie ma tego za dużo, ale jest. Te są chyba wytrawne. Idziemy do jeszcze jednej żabki, bo to był słaby wybór, ale no widzieliście, że było wytrawne. To mogę sobie już kupić to słodkie? A tutaj za mną zaraz będzie przykład odpowiedzi na pytanie o paleniu. Tutaj <laughs> jest grupka palaczy z osiedla, którzy wyszli tak daleko dość, musieli wyjść z samego osiedla, tam z, z bloków, wyjść w taki teren, który już jakby nie jest osiedlem i tutaj sobie mogą palić, więc tak to wygląda. 안녕하세요. O, tu jest większy wybór. To ja sobie wezmę to słodkie. Wziąłam słodkie, musujące i w ogóle pięć i pół procentowe. Ale z Italii. Trzeba dzisiaj delikatnie, bo jak mówiłam, mówi mnie gardło. Dziękuję za to pytanie jeszcze raz. <laughs> Oczywiście, jeżeli macie pytanie, to pytajcie, bo nie wiadomo, kiedy znowu będziemy musieli zrobić spontaniczne Q and A. I to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i pa pa!